Dzień dobry, witam Państwa na trzeciej edycji Mistrzów Kina Hiszpańskiego. W tym roku mogą Państwo zobaczyć film, który inaugurował tak naprawdę pierwszą edycję tego przeglądu, tego festiwalu, czyli film Witaj nam, panie Marschall Luisa Garcii Berlangi, reżysera i postaci szczególnej zupełnie. Po pierwsze osoby, która zgromadziła zupełnie gigantyczną kolekcję literatury erotycznej i pornograficznej. Poza tym człowieka, który w młodości poświęcił swoje plany, aby ratować ojca, który został skazany na karę śmierci. Poza tym człowieka, który przez całe życie pozostawał wierny czarnemu humorowi, który wyrażał bardzo, bardzo duży dystans do samego siebie, co też ujawniał w wielu wywiadach, w wielu rozmowach. I który też zapisał się w historii kina hiszpańskiego jako wielki karykaturzysta społeczeństwa hiszpańskiego. Film Bienvenido Mr. Marshall jest jednym z pierwszych i najznakomitszych równocześnie produkcji Garcii Berlangi, filmu, przy którym współpracował on na poziomie scenariusza z innym znakomitym reżyserem, czyli Juanem Antonio Bardemem. I tutaj po tym filmie tak naprawdę każdy gdzieś poszedł swoją ścieżką, idąc trochę w stronę takiego własnego autorskiego kina. No natomiast po tym filmie tak naprawdę widać już bardzo dobrze, w jaką stronę szedł García Berlanga. Czyli właśnie w stronę karykatury, w stronę takiego czarnego humoru, komizmu, groteski. I będą to też elementy, które po pierwsze będą u niego takim przekaźnikiem informacji, z drugiej strony formą igrania z cenzurą. Tutaj cenzorzy mieli rzeczywiście szczególnie na uwadze filmy Berlangi. Zresztą popularne było takie powiedzenie wśród cenzorów, że jeśli w filmie pojawia się scena, gdzie dwóch księży idzie wzdłuż Gran Via w Madrycie, to to jest raczej normalne. Natomiast jeśli taka scena ma się pojawić w filmie Berlangi, to trzeba ją szczególnie przeanalizować, czyli skąd ci księża idą, dokąd podążają, czy są gdzieś tam w obrębie kadru jakieś elementy, które można odczytać inaczej niż pozornie. I tutaj rzeczywiście Berlanga był wiecznie na świeczniku u cenzury. No, realizował on filmy pozostając w Hiszpanii, w przeciwieństwie na przykład do Luisa Buñuela, a realizował filmy niezwykle kontrowersyjne, sięgając po tematykę, która była jawnie zakazana, tematy, które były pewnym tabu społecznym. I sam film Witaj nam, panie Marschall jest taką formą igrania z rozmaitymi stereotypami hiszpańskimi, pewnymi też oczekiwaniami czy schematami, które gdzieś były charakterystyczne dla też pewnej takiej mentalności hiszpańskiej. Już tak naprawdę na poziomie tytułu ten film wprowadza taki Taki tragikomiczny ton, gdyż oczywiście film jawnie odnosi się do planu Marshalla, który był realizowany między 1948 a 1952 rokiem. Film jest, tutaj mamy różne informacje na temat daty z 52 i 53 roku. No w każdym razie, podobnie jak my dzisiaj, tak i wówczas widzowie, oglądając ten film, mieli świadomość, że Hiszpania nie została objęta planem Marshalla. Więc wchodzili oni tak naprawdę w tę historię i w tę opowieść już z pewną wiedzą, konfrontując się z bohaterami, którzy takiej świadomości nie mają. I tutaj mamy rzeczywiście taką ciekawą grę pozorów, mamy komizm oparty na scenkach rodzajowych, właśnie bazujący też na pewnych stereotypach Hiszpanii, czy mentalności hiszpańskiej, ale także stereotypach Hiszpanii postrzeganej oczami z zewnątrz, czyli Hiszpanii, która na arenie międzynarodowej bardzo często kojarzona jest z Andaluzją. Ten człowiek hiszpański jako Andaluzyjczyk bardzo często jest stawiany jako pewien właśnie model hiszpańskości. I tutaj te stereotypy są w bardzo ładny sposób realizowane. No i cóż, ten film też był pokazywany na festiwalu w Cannes. Spotkał się z bardzo entuzjastycznym odbiorem. Wówczas reprezentantem jury na festiwalu był francuski filmowiec, pisarz, poeta, surrealista z krwi i kości Jean Cocteau, który po projekcji tego filmu miał powiedzieć, że jak po obejrzeniu tego filmu można nie kochać Hiszpanii, więc tutaj rzeczywiście film spotkał się z dużym entuzjazmem, z pozytywnymi reakcjami, ale nie ze strony wszystkich, gdyż i wśród jurorów, i na widowni w ogóle byli też Amerykanie, którzy już bardziej sceptycznie podeszli do tej koncepcji filmu Berlangi. Nie spodobały im się właśnie sposoby prezentowania Amerykanów przez Berlangę. Także właśnie zabawa tymi stereotypami także w stosunku do nich, a także przede wszystkim wyrazili gdzieś oni negatywny stosunek do jednej ze scen, tej zobaczą Państwo pod koniec filmu, scen czy po prostu ujęcia, w którym ściekami płyną takie małe, wykorzystywane przez bohaterów flagi amerykańskie. Domagali się oni tego, aby to ujęcie czy ten fragment sceny został wręcz usunięty z filmu. Na szczęście usunięty nie został, więc mogą Państwo obejrzeć całokształt tej wizji berlangowskiej. Wizji berlangowskiej, która jest pewną grą, pewną też właśnie zabawą, taką satyrą i reprezentuje to w ogóle podejście Berlangi i do kina, i do rzeczywistości, więc ja mogę ze swojej strony Państwa tylko serdecznie do tej gry zaprosić i życzyć miłego seansu.